Kto tu wstał o 5, żeby jechać 200 km z Opola do Czech i z powrotem? A no banda wariatów. Więc jedziemy, za nami 15 km, więc przed nami jeszcze cały dzień kręcenia. Słońce już wstało, jedziemy dalej. Po fragmencie asfaltowym wjechaliśmy już do lasu. To już znane odcinki. Kierujemy się na południe. Dzisiaj w planach dojechać do Jeseników, o ile się nie mylę. A mogę nie wiedzieć, bo to nie ja układałem trasę. Dzisiaj ustawka grupy GraveLove Opole. Amadeusz z Tomkiem ułożyli trasę. Także kręcimy. Jest nas kilku, także jest sympatycznie. Szuterki tutaj póki co piękne. Później znowu trochę asfaltu, a na południu już poważnie, bo będzie pod górkę i zobaczymy, czy nogi dadzą radę. Przerwa w Żabce, <laughs> przerwa w Białej, chwilka postoju, wypijemy coś, zjemy, uzupełnimy zapasy w Żabce, jedziemy dalej. Górki przed nami, no w zasadzie przede mną, bo jadę sam, zatrzymałem się na siusiu i jadę sam, nie wiem, przede mną grupa jest na pewno, czy za mną, to nie wiem. Wieje strasznie i strasznie nudny fragment asfaltowy główną drogą. Nie jestem fanem takich rozwiązań, więc mam nadzieję, że szybko skręcimy z tego.
I dojechałem do Głuchołaz, ryneczek 73-4 km za mną. Jadę dalej. Nie ma co, grupa wyścigowa nie dla mnie. Za Głuchołazami, na końcu Głuchołaz poczekali, trochę dojechałem. No i okazuje się, że za mną też jest grupa, więc teraz po 92 kilometrach sobie stanąłem przy rzeczce. Chwilę odpocznę, czekając na drugą grupę, jadę już z drugą podjazdy i zdobywamy Jeseniki. No, jestem w Jesenikach, jednak jadę dalej jakimś swoim tempem. Dobra, tutaj żarty się skończyli. Konkretny podjazd. Kręcimy, kręcimy. Przerwa na smażony ser i kofolę, czyli to, na co wszyscy czekali. Zrobiła nam się turystyka piesza, ale to nie jest ostatni podjazd. I tyle. I później zjazd. Drugie tyle, bo gdzieś stówka za nami. Jeszcze stówę wrócić. Ale widoki ładne. Zostawiamy za sobą góry i lecimy dalej w kierunku Opola.
Kolejne nyskie fortyfikacje. Jak kiedyś mówiłem, Nysa, Nysa twierdza, twierdza Nysa. Dzisiaj nie wiem, chyba nie będziemy jakoś szczególnie zwiedzać tej Nysy znowu. Więc to znowu temat na inną wycieczkę. Jechaliśmy z Nysy, 150 km za mną, także jeszcze do celu 5 dych. Udało się. 200 przejechane, jeszcze kilkaset metrów do domu. Cel osiągnięty. Niektórzy już w domu, niektórzy jeszcze jadą. Nie wpasowałem się dzisiaj w tempo żadnej z grup, ani wyścigowej, ani tej, która jest za mną. Tak po środku było mi najwygodniej, dojechałem sobie sam. Także 200 km mój osobisty rekord. Piękne góry czeskie, kofola, ser smażony. Wszystko się zgadzało. Także do następnego.